Dzień dobry, witamy Państwa. Rozpoczynamy dzisiaj medialną konferencją, spotkaniem projekt Polska w budowie. Chcemy do wszystkich włocławian dotrzeć z informacją o tym, co przez ostatnie lata zmieniło się w Polsce, co udało nam się zbudować, co udało nam się zmienić. Przypominam, że cztery lata temu szliśmy do wyborów pod hasłem uwolnić energię drzemiącą w Polakach. Chcemy pokazać, co udało się nam wszystkim, wszystkim Polakom, parlamentarzystom, samorządowcom, osobom prowadzącym firmy, prowadzącą działalność gospodarczą, jak zmieniły się nasze miasta, jak zmienił się nasz region. I dlatego też od wtorku, już od dwóch dni, odwiedzamy włocławian w ich mieszkaniach, przekazując im oto ten projekt Polska w budowie. Każdy wolontariusz, który towarzyszy nam, jest wyposażony w plakietkę Platforma Obywatelska Polska w budowie, wolontariusz, i w materiał, który przekazujemy. Przedstawiamy się z imienia i nazwiska, po to mówię to szczegółowo, aby mieszkańcy wiedzieli, kto do nich przychodzi, jak się nazywa i kogo reprezentuje. W tym materiale, w pierwszej części, są informacje o tym, co zmieniło się w naszym regionie i co zmieniło się również w naszym mieście. Stoimy w jednym z tych miejsc, które są efektem właśnie działań e, samorządu w tym zakresie na tych pięknych e, bulwarach. Takich miejsc w naszym regionie i w naszym województwie jest więcej. E, Jest to informacja, jeszcze raz powtarzam, która daje nam podstawy do tego, że ta energia Polaków jest dobrze pożytkowana i że z tej energii powstają piękne miejsca, z którymi, z których powinniśmy być dumni. Jest to energia, która łączy, a nie dzieli. Jest to energia, która daje nam siłę do dalszych działań. Energia, która daje pasję, a nie konflikty. Energia, która daje wiarę w to, że możemy lepiej i godniej żyć. I że nie jest to tylko zasługa jednej czy dwóch osób, ale jest to zasługa wszystkich, którzy stawiają przed sobą konkretny cel. Prosimy włocławian, aby zechcieli przejrzeć ten materiał, aby zechcieli zwrócić uwagę na to, co się do tej pory zmieniło. Jeśli nie ma tutaj tych informacji, które ich zdaniem powinny być, to można wejść na stronę internetową, ona jest tutaj podana, i przekazać również własną wersję tych miejsc, które się zmieniły. Nie jest to również żadna ocena rządu, ponieważ to Ta ocena, czy te działania są w innej formule przekazywane. Jeszcze raz powtarzam, są to, jest to ocena, jest to pokazanie tego, co my wszyscy Polacy zrobiliśmy przez te cztery lata. Dziękuję Państwu bardzo. Jeśli są pytania, to bardzo prosimy.
Czy jest to element kampanii wyborczej?
Jest to kampania informacyjna, tak to zatytułowaliśmy. Chcemy pokazać to, co się zrobiło. Jeśli ktoś to tak odbiera, to już jego, jego sprawa. Chodzimy po, po naszych ulicach, po naszych domach, tak jak mówię, parami czy w trzy osoby. Przedstawiamy się z imienia i nazwiska, nie boimy się mówić o tym, co, co udało nam się wszystkim zrobić. Tak jak mówię, nie jest to tylko, nie jest to tylko informacja o tym, co zrobiła Platforma Obywatelska, ale jest to informacja o tym, co my wszyscy zrobiliśmy.
Czy chcecie trafić do wszystkich włocławian?
No nie wiem, czy nam się uda, bo oczywiście kiedy wędrujemy z piętra na piętro, z dziesiątego piętra na parter, to wygląda to tak, że część osób jest w tym momencie nieobecnych. Zostawiamy informację na klamce, taką zawieszkę, że nie zastaliśmy tych osób w domu, z podaniem strony internetowej, z której, na której to te informacje zawarte w książeczce są y, przygotowane.
Czy zdają sobie Państwo sprawę z tego, że lewica, która ma tutaj większość w Radzie i prezydenta, może te same elementy wykorzystywać w kampanii? Poproszę, wybudowaliśmy mnóstwo fajnych rzeczy we Włocławku.
Jeszcze raz powtórzę, wszystko co robimy jest naszą wspólną pracą. Chcemy pokazać inny sposób uprawiania polityki i myślenia o polityce. Że to, że jest, są te bulwary, to jest zasługa samorządu, a jest również zasługa rządu, zasługa samorządu województwa, więc y, de facto wszyscy tworzyliśmy te miejsca. To są, to jest nasza wspólna praca. I natomiast ja wiem, że jeśli jest sukces, to próbujemy tylko sobie go przypisać. Natomiast jeśli jest porażka, to mówimy, i jak pamiętacie Państwo, nie była remontowana jedynka, to kto był winien? Nie będę mówiła. Natomiast teraz, kiedy ta jedynka jest remontowana, uważamy, i to jest, na to są fakty, że jest to nasz wspólny sukces, bo to są również środki z Unii Europejskiej, środki budżetowe, ale również decyzja samorządu miasta, tutaj stojących radnych, pana, również pana Marka Stelmasika, który podnosił rękę, kiedy głosowaliśmy nad tym, żeby były obligacje, żeby samorząd miał własny wkład na tę inwestycję. W związku z tym, jak Państwo widzicie, Jest wiele elementów, jest wiele osób, wiele instytucji, które pracują na nas, na nasz wspólny sukces.
Jeszcze Unia Europejska.
No jeszcze Unia Europejska, ale to też była nasza decyzja, że przystąpiliśmy do Unii Europejskiej, więc to, to wszyscy, wszyscy jesteśmy, y, możemy się cieszyć z tego, co uda nam się osiągać, poprzez właśnie nie konflikt, nie y, ciąganie się po salach y, sądowych, ale poprzez współpracę i współdziałanie. Możemy się pięknie różnić, możemy mieć różne poglądy polityczne, ale mamy jeden cel, y, zrobić tak, aby to miasto było naprawdę piękne.
Czy Platforma wystawi, że tak powiem, swojego kandydata do powołanego przez projekt Włocławek takiego międzypartyjnego kolegium obserwacyjnego, coś takiego to się nazywa. Mają obserwować pracę komitetu wszystkich. Oni właśnie o fair play też um, apelowali.
No oczywiście, ja uważam, że jeśli ktoś chce...
Bo jeszcze dotąd nie ma kandydata. PiS, P S L i S L D już.
Z tego co wiem, to z P S L rozmawiałam i, i ja nie wiem, czy to jest akurat takie ważne w tym momencie. Oczywiście e, każdy ma prawo monitorować, e, czy jest, są działania fair play. My nie musimy mieć swego kandydata, może być, ale nie musi. My wierzymy, że jeśli ktoś chce to robić, to będzie to robił słusznie. Natomiast jest okres wakacji i, i też pewne rzeczy trzeba robić z, z rozmysłem i z pomysłem.
Kto dokładnie będzie chodził po domach i nas odwiedzał? E, Rozumiem, że członkowie partii, rozumiem, że sympatycy, ale na przykład parlamentarzyści również.
Tak.
Mogę się spodziewać, że przyjdzie do mnie pan Marek Wojtkowski, pan senator Person, których tutaj nie ma.
To znaczy na pewno, natomiast ja jestem zawsze przy wyborach prezydenckich, przy wyborach samorządowych, przy wyborach parlamentarnych i, w, i, i jest to niesamowite doświadczenie, spotkanie się ze swoimi wyborcami, kiedy otwierają drzwi i kiedy ja im się przedstawiam i kiedy możemy porozmawiać. I uważam, że to dla parlamentarzystów jest naprawdę bardzo ważne i odpowiedzialne zadanie i ja zawsze jestem, jeśli jest akcja od drzwi do drzwi.
A kiedy otwierają już te drzwi, to jak was witają najczęściej?
Bardzo sympatycznie, uprzejmie, grzecznie. Są jakieś indywidualne sytuacje, że ktoś mówi, że o, dziękuję i zamyka drzwi, ale to są naprawdę sytuacje jednostkowe.
I to wystarczy taki identyfikator, nie trzeba jakiś mundur specjalny.
Nie, bo nie, nie jest identyfikator. Każdy z wolontariuszy podpisuje oświadczenie wyrażające zgodę na to i chęć, żeby taką akcję prowadzić. Więc wiemy imienie, dlatego ważne jest dla nas to, co mówiłam, że jeśli ktoś otwiera drzwi, to osoba, która ma identyfikator, również się przedstawia z imienia i nazwiska.